Dobra, dobra, dobra. Już wam, już wam wszystko pokazuję. Dobra. Patrzcie.
Siema klocu.
Siema, siema, X V D, dzięki za szesnasty miesiąc subika. Dodałam takie piękne zdjęcie, nie? Boskie zdjęcie. Z napisem dwa lata. Nie? Dodałam ja i Remo. Takie wow. Ja się patrzę, wchodzę sobie na Instagram i pierwsze co widzę, Linci z tym, yy, z Inwiaczkiem, pierwszy rok za nami. Ja rozumiem, że jestem trendsetterem, ale bez przesady. <laughs> Kto to jest? Yy, Linci grała ze mną w G T R P, a Indiaczek też grał ze mną w G T R P, a teraz Indiaczek płacze w Minecrafcie, że nikt się nie chce z nim bić na T N T. Bardzo ich lubię generalnie oboje i zdrówka im życzę.